Cześć, witam wszystkich, dzień dobry. Przyjechałem dzisiaj pod budynek Z, który jest dawnym centrum administracyjnym Huty Lenina, Sendzimira, a potem ArcelorMittal spółka akcyjna. Będziemy dzisiaj zwiedzać zabytkowe pomieszczenia w tym budynku wraz z Stowarzyszeniem Rawelin, które organizuje wycieczki. Czekam na, na zebranie się grupy tutaj na tych schodach i będziemy wchodzić na zwiedzanie. Dobra, już wszedłem. Mam bilet wstępu, także zaraz zaczniemy zwiedzanie z przewodnikiem, a tak wygląda cały dziedziniec. Bardzo podobny do tego w drugim budynku. Powiedziałbym nawet, że identyczny, ale opuszczony.
Czyli czoło budynku widzimy budynku S, jeden, dwa, trzy, cztery. Zarówno hotelu, na zarówno wyposażenia tego budynku.
Zwiedzimy dzisiaj tak zwany Pałac Dożów lub Watykan, czyli budynki należące do dawnego centrum administracyjnego Huty Tadeusza Sendzimira. Budynki zostały wybudowane w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć. Budynki Centrum Administracyjnego Kombinatu są istotnym elementem założenia urbanistycznego oraz architektonicznego Nowej Huty i stanowią jeden z najważniejszych przykładów stylu realizmu socjalistycznego na terenie Krakowa. W skład budynków wchodzą dwie budowle o nazwie S i Z, jedna przeznaczona dla zarządu, a druga dla obsługi pracowników huty. Oba budynki zostały bardzo starannie zaprojektowane i ważnym oraz cennym elementem wyglądu tych budynków są bogato zdobione elewacje i wnętrza, a także specjalnie projektowane wyposażenie oraz wystrój. Pod oba budynkami znajdują się schrony, które były w stanie pomieścić kilkaset osób, które pracowały w zakładzie produkcji stali. Warto przypomnieć, że pracownicy huty, którzy pracowali tam co najmniej trzydzieści lat, podczas zwiedzania nie byli w stanie potwierdzić, czy na pewno słyszeli o schronach oraz centrum dowodzenia na wypadek tak zwanej zimnej wojny. Centrum dowodzenia oraz schrony zostały wybudowane już w trakcie powstawania tych budynków, czyli w połowie lat pięćdziesiątych.
Zwiedzanie obu budynków jest możliwe przy udziale Stowarzyszenia Rawelin, które organizuje wycieczki po obu budynkach. Można w trakcie nich zobaczyć schron, centrum dowodzenia oraz opuszczone pomieszczenia oraz korytarze w obu budynkach. Czas wewnątrz tych miejsc zatrzymał się w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku.
Napis, że po
Czas w tych budynkach zatrzymał się w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku. Wewnątrz znajdują się stare zabytkowe meble oraz wyposażenie, w tym centrala telefoniczna z dawnych lat.
Trzeba było podważyć tutaj, przekręcić i otworzyć tą klapkę. To kilkaset kilogramów, a można je...
W trakcie zwiedzania całego kompleksu wraz ze Stowarzyszeniem Rawelin możemy zobaczyć umieszczony dwa piętra pod poziomem ziemi dawny skarbiec, w którym znajdowały się pieniądze na bieżące wypłaty wynagrodzeń dla pracowników huty. Wejście do skarbca jest zachowane do dnia dzisiejszego. Stanowi ono wielkie drzwi, do których trzeba mieć klucz, a całe wnętrze skarbca zachowała swój wygląd do dnia dzisiejszego. Oprócz zwiedzania skarbca możemy również zobaczyć zabytkowe kasy, w których były wypłacane pieniądze. Zwieńczeniem całej wycieczki ze Stowarzyszeniem Rawelin jest wejście do dawnego schronu, największego w Krakowie, który był w stanie pomieścić czterysta siedemdziesiąt osób jednocześnie. Schron ten był przeznaczony dla pracowników huty. Obecnie w schronie jest przeznaczona wystawa, w trakcie której możemy zobaczyć dawne maski przeciwgazowe, miejsce, w którym można było bezpiecznie schronić noworodka oraz wystawę zdjęć ze strefy w Czarnobylu.
Dobra, no to wyszedłem w takim razie ze zwiedzania. Bardzo fajny budynek Z, bardzo fajny schron. Udało mi się też kupić taką maskę przeciwgazową razem z filtrem pochłaniania powietrza. Także dziękuję jeszcze raz za to, że mogłem zobaczyć to miejsce. Polecam wycieczki z Towarzystwem Rawelin. Do zobaczenia w następnym filmie.